Psalm o uwolnienie od grzechu. Psalm ten czytają ci, którzy zgrzeszyli tak bardzo, że boją się prosić o przebaczenie. Ale Bóg i tak słyszy. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj chcę wam opowiedzieć o psalmie, który naprawdę jest w stanie dotknąć serca. To nie tylko modlitwa, nie tylko poetycki tekst, to krzyk duszy. Jest to psalm pięćdziesiąty, czyta się go, gdy w środku jest ciemno, gdy wstydzisz się nawet podnieść oczy ku niebu. Kiedy ręce są opuszczone i wydaje się, że Bóg się odwrócił. Ale to właśnie wtedy, poprzez ten psalm, On jest najbardziej bliski. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Tekst psalmu. Zmiłuj się nade mną, Boże, według wielkiego miłosierdzia Twego. I według obfitości Twej łaskawości wymaż nieprawości moje. Obmyj mnie z nieprawości mojej. I oczyść mnie z grzechu mego. Albowiem znam nieprawość moją. I grzech mój jest zawsze przede mną. Tylko wobec Ciebie zgrzeszyłem. I uczyniłem zło przed Twoimi oczyma. Abyś był sprawiedliwy w swoim sądzie. I czysty w Twym sądzie. Oto poczęty zostałem w nieprawości. I w grzechu urodziła mnie matka. Oto umiłowałeś prawdę w moim sercu. I objawiłeś we mnie swoją mądrość. Pokrop mnie hizopem, a będę czysty. Obmyj mnie, a będę bielszy niż śnieg. Niech usłyszę radość i wesele. Niech się radują kości, które połamałeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów. I wymaż nieprawości moje. S T W zamknięte R Z we mnie serce czyste, Boże. I odnów we mnie ducha prawego. Nie odrzucaj mnie od Twojej obecności. I nie odbieraj mi Twego świętego ducha. Przywróć mi radość z Twojego zbawienia. I umocnij mnie duchem Pana. Będę nauczał bezbożnych Twoich dróg. A bezbożni nawrócą się do Ciebie. Wybaw mnie od krwi, Boże, Boże mojego zbawienia. A mój język będzie wychwalał Twoją sprawiedliwość. Panie, otwórz usta moje, a moje usta będą głosić Twoją chwałę. Ofiary Ty nie chcesz, ja bym ją złożył. Nie będziesz łaskaw ofiary całopalnej. Ofiarą dla Boga jest duch złamany. Nie wzgardzisz, Boże, sercem skruszonym i pokornym. Będziesz sprzyjał Syjonowi według Twego upodobania. Zbudujesz mury Jerozolimy. Wtedy ofiary sprawiedliwości będą Ci miłe.
Ofiary i całopalenia. Wtedy złożą cielce na Twoim ołtarzu. Drodzy bracia i siostry, czy wiecie, kto to napisał? Dawid. Wielki król. Odważny wojownik. Boży pomarzaniec. A jednak upadł. Ciężko zgrzeszył, wziął żonę innego mężczyzny, a nawet doprowadził jej męża do śmierci. To była zdrada, zarówno wobec ludzi, jak i wobec Boga. I właśnie wtedy, w chwili swojej największej moralnej porażki, Dawid nie uciekł. Nie szukał wymówek. Upadł na kolana i wypowiedział te słowa: zmiłuj się nade mną, Boże, według wielkiego miłosierdzia Twego. Posłuchaj, nie mówi, jeśli możesz, przebacz mi, mówi, w Twoim wielkim miłosierdziu. On wie, że Bóg może. Że Bóg jest chętny. Że Bóg nie jest mścicielem, ale Ojcem. Tak, sprawiedliwym. Tak, świętym. Ale przede wszystkim miłosiernym. Psalm ten jest przykładem prawdziwej pokuty. Nieformalnej, nie ze strachu przed karą, ale głębokiej, szczerej pokuty. Dawid mówi, mój grzech jest zawsze przede mną. Nie usprawiedliwia się okolicznościami. Nie zrzuca winy na innych. Przyznaje, zgrzeszyłem. A potem prosi, S T W zamknięte R Z, Boże, we mnie serce czyste. To jest najważniejsze. Nie tylko cofnij konsekwencje. Nie tylko, niech wszystko wróci. Nie. On prosi o nowe serce. Ponieważ bez niego, bez wewnętrznej zmiany, wszystko inne jest bez znaczenia. Moi przyjaciele, każdy z nas popełnił błędy. Każdy z nas. Może nie tak głośno jak Dawid. Może nie tak głośno jak Dawid. Może nie tak świadomy tragedii innego człowieka. Ale przed Bogiem każdy grzech jest straszny. I każdy grzech jest wybaczalny. Tak, tak, każdy grzech. Ponieważ to nie nasze zasługi nas oczyszczają, ale Jego łaska. Nie nasze próby bycia lepszymi, ale Jego krew przelana na krzyżu. Psalm pięćdziesiąt uczy nas, by nie bać się pokuty. Nie upokarza, lecz wyzwala. Nie pozbawia nas godności, ale ją przywraca. Po tym wydarzeniu Dawid stał się jeszcze bliższy Bogu. Jego serce zostało odnowione. Jego podróż trwała dalej. Tak samo może być z tobą. Jeśli więc boli cię dusza, jeśli twoje serce jest ciężkie, jeśli wydaje ci się, że jest już za późno, otwórz ten psalm. Przeczytaj go na głos. Powoli. Każdą linijkę. I pozwól Bogu przemówić do ciebie. On już jest gotowy przebaczyć. On już tam jest. Drodzy bracia i siostry, Doszliśmy do najważniejszej rzeczy, co zaczyna się, gdy kończy się czytanie psalmu. Ponieważ psalm nie jest magiczną formułą, rytuałem ani przyciskiem cofnij. To rozmowa. To dialog między złamanym ludzkim sercem a wielkim Bogiem, który wciąż pragnie miłości. Wszystko, co opowiedział Dawid, nie było tylko pięknymi słowami, to było wyznanie. A jeśli kiedykolwiek stałeś na krawędzi, jeśli kiedykolwiek byłeś miotany między rozpaczą a nadzieją, między strachem a wiarą, wiesz, jak ważne jest, aby w tym momencie powiedzieć: Panie, zawiodłem. Ale Ty możesz mnie podnieść. Skrucha nie jest słabością. W dzisiejszym świecie, w którym zawsze trzeba być skutecznym, silnym, samowystarczalnym, przyznanie się do winy jest niemalże wyczynem. Ponieważ duma nie chce odpuścić. Strach przed odrzuceniem powstrzymuje przed zabraniem głosu. Mur milczenia i urazy, który zbudowaliśmy przez lata, wydaje się nie do przebicia. Ale oto, co mówi nam Psalm pięćdziesiąt, ofiarą dla Boga jest złamany duch. Nie bogactwa, nie dosłowne ofiary, nie zasługi. Ale złamany duch. To znaczy serce, które nie odgrywa już żadnej roli. Nie maluje się jako pobożne. Nie buduje iluzji. Po prostu przychodzi i mówi: Panie, oto jestem. Oto, co zrobiłem. Oto, jak się zatraciłem. Zaakceptuj mnie, kropka. Bóg się nie targuje. Nie zastanawia się, czy cierpiałeś wystarczająco za swój grzech? On nie prowadzi arkusza wyników, jeśli dobrze się tutaj spisałeś, damy ci plus, a jeśli znowu zgrzeszyłeś, damy ci minus. On jest ojcem. I jak każdy kochający ojciec, on czeka. A kiedy wracamy, nawet jeśli jesteśmy wyczerpani, nawet jeśli mamy puste ręce, on nie mówi, ostrzegałem cię. On obejmuje. Obmywa. On odnawia. Ważne jest, abyśmy o tym pamiętali. Ponieważ wróg dusz ludzkich zawsze będzie szeptał, jesteś zbyt zły. Już wszystko zepsułeś. Nie jesteś godzien. Ale wiesz, jaka jest ironia? On ma rację, nie jesteśmy godni. Ale łaska Boża jest właśnie taka, przychodzi tam, gdzie nie ma już godności. Nie można jej kupić. Nie można na nie zapracować. Ono jest otrzymywane. I tylko ten, kto odważy się je przyjąć, jest prawdziwie wolny. Człowiek ze złamanym duchem nie musi udawać świętego. Nie musi się usprawiedliwiać. Może być szczery. Może płakać. Może rozmawiać z Bogiem jak z Ojcem. I wtedy przychodzi to, czego nie da się opisać słowami, wewnętrzna cisza, głęboki pokój. Nie zewnętrzny, nie iluzoryczny.
Ale to, co daje tylko Bóg, gdy mówi, wybaczono ci. Wszystko zaczyna się od nowa. Taka jest moc tego psalmu. Otwiera on drzwi. Daje nam słowa, gdy nasze własne nie wystarczają. Pokazuje nam, że nawet po najciemniejszej nocy świt jest możliwy. Nie dzięki nam, ale pomimo nas. Nie dlatego, że nam się udało, ale dlatego, że Bóg jest wierny. Jego miłość nie jest reakcją na nasze zachowanie. To Jego natura. On nie tylko przebacza. On jest przebaczającym. On nie jest tylko miłosierny. On jest łaską. On nie tylko daje szansę. On jest tą szansą. I kiedy zdajemy sobie z tego sprawę, wtedy zaczyna się prawdziwe chrześcijaństwo. Nie religia w niedzielę. Nie zewnętrzne przestrzeganie zasad. Ale żywa wiara. Oparta na przebaczeniu. Na łasce. Na fakcie, że jestem grzeszny, ale kochany. Jestem upadły, ale przywrócony. Byłem daleko, ale teraz jestem blisko. A kiedy serce jest oczyszczone, kiedy dusza znów czuje oddech Boga, wtedy już nie tylko wierzymy, my żyjemy. Nie tylko czytamy Pismo, słyszymy głos Ojca. Nie tylko chodzimy do świątyni, sami stajemy się świątynią, w której mieszka Duch Święty. A wtedy, jak mówi Dawid, będę nauczał bezprawia Twoich dróg. To jest nasza historia, nasz ból, nasza pokuta staje się błogosławieństwem dla innych. Zaczynamy mówić, popatrz, ja też popełniłem błędy. Ja też upadłem. Ale Bóg mnie podniósł. Ciebie też podniesie. Tak rodzi się prawdziwe świadectwo. Nie z triumfu, ale ze łez. Nie z doskonałości, ale z przebaczenia. Świat nie potrzebuje doskonałych chrześcijan. Świat potrzebuje prawdziwych. Takich, którzy wiedzą, co to znaczy upaść. I którzy wiedzą, kto podnosi. Dlatego Psalm pięćdziesiąt nie jest tylko tekstem na specjalne okazje. To psalm na każdy dzień. Za każdym razem, gdy czujesz się zagubiony, otwórz go. Za każdym razem, gdy dręczy cię sumienie, za każdym razem, gdy paraliżuje cię strach, za każdym razem, gdy gęstnieje ciemność, wracaj do niego. Ponieważ jest to droga do domu. To głos syna marnotrawnego, który już nie żąda, ale po prostu prosi, przyjmij mnie. I jest to głos Ojca, który mówi, już wyszedłem ci na spotkanie. I na zakończenie, moi drodzy, chcę wam przypomnieć, że zwłaszcza w świetle zbliżającej się Wielkanocy ten psalm brzmi ze szczególną głębią. Ponieważ Wielkanoc jest świętowaniem zwycięstwa nad śmiercią.
To święto przebaczenia. To moment, w którym cały chrześcijański świat przestaje pamiętać, krew Jezusa Chrystusa została przelana nie za sprawiedliwych, ale za grzeszników. Za ciebie i za mnie. Dlatego świętowanie Wielkanocy to nie tylko tradycja. To świadectwo. To uznanie, że śmierć nie ma ostatniego słowa. Że nasz grzech nie jest ponad Jego miłością. I że każdy z nas może zmartwychwstać do nowego życia, do nowej nadziei, do nowej czystości serca. Niech Bóg nas błogosławi, abyśmy przeżyli tę Wielkanoc nieformalnie, ale całym sercem. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.